Jonathan Collins myślał, że ma wszystko, kochającą żonę, dwoje dzieci i życie zbudowane na zaufaniu. Ale gdy zapomniany telefon ujawnia zdradę Vanessy, jego idealny świat rozpada się na kawałki. Pochłonięty gniewem i determinacją, Jonathan wyrusza w podróż odkrycia, zemsty i złamanego serca, zdeterminowany, by zmusić ją do poniesienia konsekwencji. Jednak gdy wszystkie elementy zaczynają się układać, nieprzewidziana tragedia zmusza go do zmierzenia się z kruchością miłości, rodziny i odkupienia. W życiu, które nagle stanęło na głowie, Jonathan musi poradzić sobie ze stratą, poczuciem winy i cieniami przeszłości, od których nigdy nie ucieknie. Wciągająca opowieść o zdradzie, zemście i ostatecznej cenie przebaczenia. To był typowy wtorkowy wieczór, taki, który zwykle przemijał bez śladu. Skończyłem pracę, wyczerpujący dzień wypełniony rozmowami z klientami i nieskończonymi poprawkami projektów, i teraz przygotowywałem kolację dla dzieci. Vanessa znowu pracowała do późna, jej nowa norma przez ostatni rok. Powiedziała, że musi sfinalizować ważne zlecenie, opowiadała to z takim przekonaniem, że prawie jej uwierzyłem. Prawie. Wykonywałem kolejne kroki, kroiłem warzywa, mieszałem sosy, gdy zauważyłem jej telefon leżący na blacie. Ekran co chwilę się podświetlał, wibrując z nieprzerwanym strumieniem powiadomień. Nazwa na wyświetlaczu przykuła moją uwagę: Chris Siłownia. Chris. To imię przewijało się od czasu do czasu w swobodnych rozmowach Vanessy przez ostatnie miesiące. Tylko trener, tak o nim mówiła, zawsze zbywając moje pytania śmiechem i machnięciem ręki. Ale teraz, patrząc na nieustanne wibracje jej telefonu, ziarno niepewności zasiane zostało na dobre. Podniosłem telefon, zawahałem się, po czym znów go odłożyłem. Nie byłem typem mężczyzny, który wkracza w prywatność żony. Nasze małżeństwo było zbudowane na zaufaniu, a przynajmniej tak myślałem. Ale coś w tej sytuacji było niepokojące. Nie mogłem pozbyć się przeczucia, że Chris to nie tylko trener. W miarę upływu wieczoru telefon dalej nieprzerwanie wibrował, jak metronom odmierzający sekundy mojego niepokoju. Dzieci poszły spać, a dom pogrążył się w ciężkiej ciszy. Krążyłem po salonie, mój umysł pędził przez niezliczone scenariusze. Czy byłem paranoikiem? Czy przesadzałem? A może moje przeczucie próbowało powiedzieć mi coś, czego nie chciałem zaakceptować? W końcu się poddałem. Moje dłonie drżały, gdy odblokowywałem jej telefon, hasło znałem na pamięć, ale nigdy wcześniej nie odważyłem się go użyć. To, co znalazłem, zatrzymało mnie w miejscu. Wiadomości między Vanessą a Chrisem nie dotyczyły planów treningowych ani wskazówek dotyczących ćwiczeń. Były intymne, dosadne, przesiąknięte bliskością, której żaden trener nie powinien mieć z klientką.
Były też zdjęcia, takie, które wywołały u mnie mdłości. To nie był tylko romans. To było drugie życie, które Vanessa starannie budowała, podczas gdy ja niczego się nie domyślałem. Wpatrywałem się w ekran, mój świat rozpadał się na kawałki. Moim pierwszym odruchem było skonfrontowanie się z nią, żądanie wyjaśnień, ale spokojniejsza, bardziej rozważna część mnie nakazywała opanowanie. Potrzebowałem czasu, żeby pomyśleć, zaplanować. Rzucenie się w wir kłótni dałoby jej przewagę. Nie, to wymagało precyzji. Vanessa wróciła późno, jak się spodziewałem. Wpadła przez drzwi, jej twarz promieniała jak u kogoś, kto właśnie wrócił z miejsca, o którym nie chciałby mi powiedzieć. Pocałowała mnie w policzek, mamrocząc coś o wyczerpującym dniu, i zniknęła na górze. Patrzyłem, jak odchodzi, moje serce było ciężkie od zdrady. Następnego ranka rozpocząłem własne śledztwo. Chciałem poznać skalę jej oszustwa, zrozumieć, jak głęboko sięgnęło zepsucie. Przejrzałem jej bilingi, e-maile, nawet konta w mediach społecznościowych. Gdziekolwiek spojrzałem, wszędzie były ślady Chrisa. Rezerwacje na kolacje, rezerwacje hotelowe, zameldowania na siłowni, wszystko tam było, niczym okruszki chleba prowadzące prosto do jej zdrady. Z każdym dniem mój gniew zamieniał się w determinację. Nie pozwolę, by niewierność Vanessy mnie zniszczyła. Nie zamierzałem być ofiarą w jej brudnym teatrze. Skoro chciała zrujnować nasze małżeństwo, to ja sprawię, że poczuję każdy odłamek tej katastrofy. Zacząłem planować kolejny krok. Samo skonfrontowanie się z nią nie wystarczyło, chciałem, żeby zobaczyła zgliszcza, które zostawiła. Chciałem, żeby zrozumiała głębię mojego bólu. Ale najbardziej chciałem, żeby żałowała, że mnie zlekceważyła. Okazja pojawiła się w sobotni poranek. Vanessa ogłosiła, że ma sesję z Chrisem na siłowni. Jej głos był swobodny, zachowanie beztroskie. Skinąłem głową, ukrywając burzę, która szalała we mnie. Baw się dobrze, powiedziałem z wymuszonym uśmiechem. Gdy tylko wyszła, przystąpiłem do działania. Zebrałem wszystkie dowody, jakie udało mi się zgromadzić, zrzuty ekranu wiadomości, kopie paragonów, nawet zdjęcia z jej ukrytego albumu w telefonie. Wszystko to skomponowałem w porządne dossier i wysłałem na jej maila z prostym tematem: musimy porozmawiać. Kiedy Vanessa wróciła do domu, jej twarz była blada, a kroki niepewne. Znalazła mnie w salonie, z otwartym dossier na ekranie laptopa. Jej oczy skakały od ekranu do mojej twarzy, a po chwili pojawiła się panika.
Jonathan, ja, zaczęła, ale uniosłem rękę, by ją uciszyć. Nie, powiedziałem chłodno i spokojnie. Nie obrażaj mnie wymówkami. Przez chwilę tylko się patrzyliśmy na siebie, ciężar niewypowiedzianej prawdy wisiał nad nami jak burzowa chmura. W końcu opadła na krzesło naprzeciwko mnie, z opuszczonymi ramionami, a w jej oczach mieszały się wina i bunt. Przepraszam, wyszeptała. Przepraszasz? Parsknąłem. Przepraszasz, bo cię przyłapałem. Tylko o to chodzi. Otworzyła usta, by zaprzeczyć, ale jej przerwałem. Oszczędź mi tego, Vanessa. Nie chcę twoich przeprosin. Chcę odpowiedzi. I tak zaczęło się rozplątywanie jej kłamstw, każde kolejne było jak nowa rana. Próbowała usprawiedliwiać swoje działania, zrzucając winę na stres, nudę, brak ekscytacji w naszym małżeństwie. Ale jej wymówki brzmiały pusto. To były te same wyświechtane teksty, które powtarza każdy zdrajca i nie zamierzałem ich kupować. Gdy skończyła mówić, wstałem, przytłoczony ciężarem jej zdrady. Skontaktuję się z tobą, powiedziałem bez emocji. Jonathan, proszę, błagała przez łzy. Nadal cię kocham. Ale jej słowa nie miały już znaczenia. Miłość nie przetrwała zdrady. Została roztrzaskana, jak lustro naszego małżeństwa, pozostawiając za sobą ostre odłamki, których nie dało się poskładać. Gdy wychodziłem z domu, poczułem dziwne poczucie wolności. Twierdza naszego małżeństwa upadła, ale ja wciąż stałem. I byłem gotów budować od nowa. Vanessa nie próbowała mnie zatrzymać, gdy tego dnia opuszczałem dom. Nie trzasnąłem drzwiami, nie krzyczałem. Cisza była moją bronią, tnącą głębiej niż jakiekolwiek słowa. Jechałem bez celu przez kilka godzin, pozwalając, by otępienie okryło mnie jak całun. Kiedy w końcu zaparkowałem na obrzeżach miasta pod kawiarnią, zaczęła do mnie docierać rzeczywistość. Zamówiłem czarną kawę, usiadłem w rogu i zacząłem myśleć. Zdrada nie polegała tylko na niewierności. To były warstwy oszustwa, kłamstwa wplecione w strukturę naszego życia, beztroski sposób, w jaki się do mnie uśmiechała, uciekając do innego mężczyzny. To bolało najbardziej. Gniew, który tłumiłem, tlił się tuż pod powierzchnią. Nie był wybuchowy, był zimny i wyrachowany, taki, który pcha do działania. Nie zamierzałem po prostu odejść. Chciałem, żeby zrozumiała pełnię zniszczenia, jakie spowodowała. Ale najpierw musiałem się pozbierać. Tej nocy zatrzymałem się w hotelu. Pokój był mały i sterylny, ale dawał mi samotność, której potrzebowałem, by myśleć jasno. Rozłożyłem wszystkie dowody, które zgromadziłem, szukając luźnych końców w jej historii. Im bardziej to analizowałem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, jak celowe były jej działania. To nie był moment słabości, to była długotrwała kampania zdrady.
Następnego ranka skontaktowałem się z prawnikiem. Chciałem poznać swoje opcje, nie tylko w kwestii rozwodu, ale też ochrony siebie i dzieci. Prawniczka, kobieta o twardym charakterze imieniem Elaine, słuchała mnie uważnie, gdy opowiadałem całą sytuację. Kiedy skończyłem, odchyliła się na krześle, jej wyraz twarzy był zamyślony. Wykonał pan już dużą część pracy, powiedziała, stukając palcem w stos dokumentów, które przyniosłem. To znacznie ułatwi cały proces. Ale muszę zapytać, czego pan tak naprawdę chce? Zastanowiłem się przez chwilę nad jej pytaniem. Chcę, żeby moje dzieci były bezpieczne, powiedziałem w końcu. I chcę, żeby Vanessa zrozumiała, co straciła. Elaine skinęła głową. W porządku. Zaczniemy od spraw finansowych. Jeśli wydawała pieniądze na tego drugiego mężczyznę, możemy to wykorzystać na pana korzyść. A co do kwestii emocjonalnych? Cóż, z tym będzie się pan musiał sam zmierzyć. I tu tkwił cały problem, prawda? Jak poradzić sobie z emocjonalnymi konsekwencjami, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich zaangażowanych. Dzieci jeszcze nic nie wiedziały, jak mogły? Vanessa była bardzo ostrożna, by ukryć swoje podwójne życie przed nimi. Ale prędzej czy później będą zadawać pytania i musiałem być gotowy z odpowiedziami. W ciągu kolejnych dni wcieliłem swój plan w życie. Wróciłem do domu, nie dlatego, że tego chciałem, ale dlatego, że ważne było, by dzieci widziały stabilność pośród chaosu. Vanessa, ku jej zasłudze, nie protestowała. Przeniosła się do pokoju gościnnego bez słowa, cichy znak uznania nowych granic między nami. Unikałem jej, jak tylko mogłem, skupiając się na dzieciach i pracy. Ale nocami, gdy dom pogrążał się w ciszy, nie mogłem uciec od ciężaru tego, co się wydarzyło. Sen stał się luksusem, który wymykał mi się z rąk jak piasek. Zamiast tego spędzałem bezsenne godziny, planując kolejne kroki. Okazja pojawiła się wcześniej, niż się spodziewałem. Vanessa podeszła do mnie pewnego wieczoru, z niepewnym wyrazem twarzy. Jonathan, zaczęła ostrożnie, czy możemy porozmawiać? Skrzyżowałem ramiona, opierając się o blat w kuchni. O czym tu jeszcze rozmawiać? Zawahała się, jej wzrok uciekł na podłogę. Chcę to naprawić. Chcę, żebyśmy to naprawili. Jej słowa rozpaliły we mnie iskrę wściekłości. Naprawić? Powtórzyłem niskim, groźnym tonem. Myślisz, że to coś, co można po prostu naprawić? Jak zepsute krzesło albo cieknący kran? Wzdrygnęła się na mój jadowity ton, ale nie przerwałem. Nie tylko mnie zdradziłaś, Vanessa. Kłamałaś mi prosto w oczy, raz za razem. Sprawiłaś, że zacząłem wątpić w siebie, że czułem się, jakby to wszystko było moją wyobraźnią. A teraz chcesz to naprawić? Jak dokładnie? Popełniłam błąd, wyszeptała, a w jej oczach pojawiły się łzy.
Nie chcę cię stracić. Zaśmiałem się gorzko. Błąd? Vanessa, błędem jest zapomnieć kupić mleko, wracając z pracy. To, co ty zrobiłaś, było celowe. Przemyślane. I nie obchodziły cię konsekwencje. Wtedy się załamała, szlochając w dłonie. Część mnie chciała ją pocieszyć, powiedzieć, że wszystko będzie dobrze. Ale wiedziałem, że to byłaby tylko kolejna iluzja. Nic nie było dobrze i długo nie będzie. Wnoszę o rozwód, powiedziałem w końcu, spokojnym głosem. Już rozmawiałem z prawnikiem. Ustalimy opiekę nad dziećmi, ale z mojego punktu widzenia nasze małżeństwo dobiegło końca. Jej szlochy przerodziły się w zawodzenie, ale zmusiłem się do tego, by pozostać stanowczym. To już nie chodziło tylko o mnie, chodziło o odzyskanie kontroli nad własnym życiem, o pokazanie, że czyny mają swoje konsekwencje. Tej nocy spałem najlepiej od wielu tygodni. To nie był jeszcze spokój, ale pierwszy krok w dobrą stronę. Przejąłem kontrolę nad sytuacją i po raz pierwszy od momentu odkrycia zdrady poczułem, że znów mogę oddychać. Droga przede mną wciąż była niepewna, ale wiedziałem jedno, nie pozwolę, by to Vanessa zdefiniowała moją przyszłość. To był dopiero początek. Dni po tym, jak powiedziałem Vanessi, że wnoszę o rozwód, były napięte i nierealne. Przełączała się między zaprzeczaniem a desperacją, jakby naprawdę wierzyła, że może cofnąć to, co już zostało wprawione w ruch. Kręciła się wokół mnie, próbując nawiązać rozmowę, oferowała, że zrobi kolację albo pomoże w domowych obowiązkach, których nie ruszała od lat. Jakby wierzyła, że te drobne gesty zdołają wymazać zdradę, ale tylko utwierdzały mnie w mojej decyzji. Na szczęście dzieci zdawały się nieświadome wrzenia emocji pod powierzchnią. Starałem się, by ich codzienność pozostała niezmieniona, szkoła, treningi piłkarskie, lekcje fortepianu, wszystko toczyło się dalej. Nie zamierzałem pozwolić, by jeszcze bardziej odczuły skutki decyzji swojej matki. Pewnego wieczoru, gdy pomagałem Emi przy zadaniu domowym, Vanessa weszła do salonu. Jej oczy były zaczerwienione, ramiona opuszczone. Jonathan, powiedziała cicho, czy możemy porozmawiać na osobności? Spojrzałem na Emmę, która była zbyt pochłonięta zadaniem z matematyki, by zwrócić uwagę. Z niechęcią skinąłem głową i poszedłem za Vanessą do kuchni, zamykając za sobą drzwi. O co chodzi? Zapytałem, bezbarwnym głosem. Skręcała ręce, jej zwykła pewność siebie zniknęła, zastąpiona nerwowym napięciem, które wydawało się zupełnie obce. Myślałam ostatnio o wszystkim, o tym, co zrobiłam, o nas. Wiem, że cię zraniłam i wiem, że nie mogę cofnąć czasu, ale chcę spróbować. Dla dzieci, chociażby.
Jej słowa spadły na mnie jak ciężkie kamienie wrzucone do wody, rozbijając spokój, który z taką trudnością starałem się zbudować. Dla dzieci, powtórzyłem z goryczą. Masz na myśli te dzieci, o których nie myślałaś, gdy wymykałaś się do hoteli z Chrisem? Wzdrygnęła się, ale nie dałem jej spokoju. Nie możesz teraz używać ich jako wymówki, Vanessa. Podjęłaś swoje decyzje. Teraz musisz żyć z ich konsekwencjami. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie pozwoliłem, by mnie to poruszyło. To nie był moment na współczucie, to był moment na jasność. Nie robię tego dla ciebie, dodałem. I na pewno nie dla tej farsy, którą było nasze małżeństwo. Robię to dla nich. Bo zasługują na coś lepszego niż ten bałagan. Łzy zaczęły spływać po jej policzkach, a ona oparła się o blat, jej ciało drżało od szlochu. Patrzyłem na nią, czując ukłucie czegoś, może nie przebaczenia, ale litości. Zniszczyła wszystko i dopiero teraz zaczynała rozumieć ciężar swoich czynów. Ale litość nie wystarczy, by naprawić to, co zostało zrujnowane. Chcę, żebyś się wyprowadziła do końca tygodnia, powiedziałem lodowato. Ustalimy opiekę i wizyty, ale nie mogę cię tu dłużej mieć. To nie jest dobre ani dla mnie, ani dla dzieci. Jej głowa uniosła się gwałtownie, panika odmalowała się na jej twarzy. Jonathan, proszę, błagała. To też mój dom. Gdzie mam pójść? To nie mój problem, odparłem chłodno. Pościeliłaś sobie, Vanessa. Teraz się w tym położysz. Otworzyła usta, jakby chciała się sprzeciwić, ale zmieniła zdanie. Odwróciła się i opuściła kuchnię, a jej szlochy odbijały się echem w korytarzu. Kolejne dni były rozmyte, spotkania z prawnikiem, formalności, papierologia. Elaine była niezastąpiona, prowadząc mnie przez gąszcz przepisów i dokumentów z opanowaniem i skutecznością. Zapewniła mnie, że moja sprawa jest silna, szczególnie dzięki zgromadzonym dowodom. Vanessa nie miała podstaw, by kwestionować rozwód, a sąd prawdopodobnie przyzna mi główną opiekę nad dziećmi. Mimo to cały proces był wyczerpujący. Każdy podpisany dokument, każdy formularz był jak kolejny gwóźdź do trumny życia, które kiedyś znałem. Ale nie przerywałem. Wiedziałem, że każdy krok przybliża mnie do wolności, której tak bardzo potrzebowałem. Vanessa, ze swojej strony, wydawała się pogrążona w zaprzeczeniu. Pakowała swoje rzeczy po cichu, unikając mnie, jak tylko mogła. Nie powiedziała dzieciom o przeprowadzce, zostawiła ten obowiązek na moich barkach. Kolejny dowód na jej egoizm, ale nie pozwoliłem, by mnie to zatrzymało. Pewnego wieczoru usiadłem z Emmą i Jackiem i delikatnie wyjaśniłem, że ich mama przez jakiś czas będzie mieszkać gdzie indziej. Czy to dlatego, że jesteście na siebie źli? Zapytała Emma, jej wielkie brązowe oczy pełne troski. To nie chodzi o złość, powiedziałem łagodnie.
Czasami dorośli podejmują trudne decyzje, ale one są najlepsze dla wszystkich. Mama i ja bardzo was kochamy i to się nigdy nie zmieni. Jack, młodszy i bardziej ufny, tylko skinął głową, jego uwaga wróciła do zestawu Lego, nad którym pracował. Emma jednak patrzyła na mnie ze spojrzeniem mądrzejszym niż jej wiek. Czy ty i mama będziecie jeszcze przyjaciółmi? Zapytała cicho. Zawahałem się, niepewny jak odpowiedzieć. Zawsze będziemy waszymi rodzicami, powiedziałem w końcu. I to najważniejsze. To było wszystko, co mogłem im dać, i na razie to wystarczyło. Pod koniec tygodnia Vanessa się wyprowadziła. Znalazła małe mieszkanie po drugiej stronie miasta, miejsce, na które mogła sobie pozwolić samodzielnie. Patrzenie, jak odjeżdża, było dziwnym doświadczeniem, nie było dramatycznego pożegnania, żadnej ostatecznej konfrontacji. Po prostu załadowała pudła do samochodu, uściskała dzieci ze łzami w oczach i odjechała. Stałem w podjeździe, patrząc, jak jej tylne światła znikają w oddali. Czułem mieszankę emocji, ulgę, smutek, gniew, wszystko to mieszało się we mnie, pozostawiając pustkę i wyczerpanie. Ale pod tą burzą kryło się ciche poczucie determinacji. To był pierwszy krok w kierunku odzyskania mojego życia i nie zamierzałem pozwolić, by jej decyzje zdefiniowały moją przyszłość. Tego wieczoru, gdy dzieci spały, usiadłem sam w salonie z kieliszkiem whisky w ręku. W domu panowała cisza, taka, która była jednocześnie kojąca i samotna. Myślałem o wszystkim, co doprowadziło mnie do tego momentu, o człowieku, którym byłem przed zdradą Vanessy i o tym, kim chciałem się stać. Nie miałem jeszcze wszystkich odpowiedzi, ale wiedziałem jedno: nie pozwolę jej wygrać. To było moje życie, moja historia i zamierzałem napisać następny rozdział na własnych zasadach. Tygodnie po wyprowadzce Vanessy były dziwną mieszanką chaosu i spokoju. Dzieci dostosowały się szybciej, niż się spodziewałem, ich odporność była dla mnie cichym źródłem podziwu. Całkowicie poświęciłem się ojcostwu, pracy i codziennym obowiązkom. Na powierzchni wszystko wydawało się stabilizować, ale gdzieś na obrzeżach tego nowego porządku czaiło się napięcie. Kontakt Vanessy z dziećmi był, delikatnie mówiąc, sporadyczny. Czasem dzwoniła, jej głos był spięty, przepraszający, ale szkody już zostały wyrządzone. Więź, którą kiedyś dzieliła z Emmą i Jackiem, zaczęła się kruszyć, a ja widziałem w ich oczach zamieszanie i ból za każdym razem, gdy padało jej imię. Próbowałem wypełnić pustkę, którą zostawiła, ale nie byłem w stanie. Nikt nie mógł być. Pewnego piątkowego wieczoru, kiedy przygotowywałem kolację, zadzwonił telefon. Nieznany numer, ale coś w moim wnętrzu podpowiedziało mi, że powinienem odebrać. Podniosłem słuchawkę, mój głos ostrożny. Halo? Czy rozmawiam z Jonathanem Collinsem? Zapytała kobieta, formalnym, zdystansowanym tonem.
Tak, odpowiedziałem, a moje serce zaczęło bić szybciej. Mówi oficer Hernandez z Miejskiego Wydziału Policji. Dzwonię w sprawie pańskiej żony, Vanessy Collins. Żołądek mi się ścisnął. Byłej żony, poprawiłem odruchowo, choć mój głos zadrżał. Zapadła chwila ciszy, po czym znów się odezwała, tym razem łagodniej. Z przykrością muszę pana poinformować, że Vanessa uczestniczyła dziś wieczorem w wypadku samochodowym. Nie przeżyła. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Przez moment wszystko wokół mnie się zakręciło, a telefon niemal wypadł mi z dłoni. Co się stało? Zapytałem szeptem. Straciła panowanie nad samochodem na autostradzie, wyjaśniła oficer Hernandez. Padał intensywny deszcz i wygląda na to, że samochód wpadł w poślizg. Uderzyła w barierę ochronną i ratownicy nie byli w stanie jej uratować. Podziękowałem jej bezmyślnie i odłożyłem słuchawkę. Telefon zsunął się z blatu na podłogę. Nogi się pode mną ugięły i opadłem na kuchenną posadzkę, przytłoczony ciężarem wiadomości. Vanessa nie żyła. Kobieta, która mnie zdradziła, złamała mi serce i wywróciła moje życie do góry nogami, odeszła. Po prostu tak. Ale oprócz szoku i żalu pojawiło się przytłaczające poczucie winy. Ze wszystkimi jej wadami była nadal matką moich dzieci. Przez tyle lat była moją partnerką, osobą, którą kiedyś głęboko kochałem. A teraz musiałem powiedzieć Emi i Jackowi, że ich mama już nie wróci. Tamta noc była najtrudniejsza w moim życiu. Usiadłem z dziećmi, próbując znaleźć słowa, by wyjaśnić coś, czego sam nie rozumiałem. Emma płakała cicho, jej drobne ciało trzęsło się pod ciężarem żałoby. Jack, zbyt mały, by wszystko pojąć, wtulił się we mnie, jego szeroko otwarte oczy wypełnione łzami. Czy mama jest teraz w niebie? Zapytał z drżącym głosem. Skinąłem głową, sam zalany łzami. Tak, skarbie. Mama jest w niebie. Emma spojrzała na mnie przez łzy, jej głos był ledwo słyszalny. Czy ona wie, że ją kochamy? Wie, powiedziałem, obejmując ich oboje. Zawsze wiedziała. W kolejnych dniach dom wydawał się cięższy, jakby same ściany pogrążone były w żałobie. Nieobecność Vanessy była namacalna, pustka, której nie dało się zapełnić. Wciąż odtwarzałem w głowie naszą ostatnią rozmowę, zastanawiając się, czy byłem zbyt surowy, zbyt nieprzejednany. Gniew, którego kurczowo się trzymałem przez tak długi czas, teraz wydawał się błahy, pochłonięty przez falę żalu. Jej pogrzeb był cichy, skromny. Pojawiło się tylko kilku przyjaciół i członków rodziny. Patrzyłem, jak jej rodzice, przygarbieni pod ciężarem straty, kurczowo trzymali się za ręce. Emma ściskała moją dłoń z całych sił, jej małe palce wbijały się w moją skórę, podczas gdy Jack stał obok mnie, poważny i cichy.
Gdy ceremonia się skończyła, zostałem na cmentarzu dłużej niż wszyscy inni. Niebo było zasnute chmurami, mżawka delikatnie opadała na ziemię, ale nie ruszyłem się z miejsca. Stałem nad świeżo zasypanym grobem, z sercem ściśniętym emocjami, których nie umiałem nazwać. Nienawidziłem cię za to, co zrobiłaś, powiedziałem na głos, mój głos załamywał się z każdym słowem. Ale nigdy nie przestałem cię kochać. A teraz nie ma cię już i nie wiem, co mam czuć. Słowa zawisły w powietrzu, zagłuszone przez cichy deszcz. Uklęknąłem, kładąc dłoń na wilgotnej ziemi. Przepraszam, wyszeptałem. Za wszystko. Życie toczyło się dalej, jak to zawsze bywa, ale nigdy nie było już takie samo. Dzieci i ja razem mierzyliśmy się z nową rzeczywistością, odnajdując chwilę radości pośród smutku. Ale późnymi wieczorami, gdy dom pogrążał się w ciszy, siadałem sam, zmagając się z duchami tego, co mogło być. Śmierć Vanessy zostawiła bliznę, która nigdy się nie zagoiła, przypomnienie, jak szybko wszystko może się zmienić. Lustro naszego małżeństwa roztrzaskało się dawno temu, ale jej odejście sprawiło, że odłamki wbiły się głęboko w moją duszę. W końcu zrozumiałem, że zemsta i gniew są ulotne, ale miłość i strata pozostają na zawsze. I choć nie mogłem zmienić przeszłości, niosłem wspomnienie o niej ze sobą, gorzko-słodką pamiątkę po życiu, które było zarówno piękne, jak i złamane.